Hej kochani, z tej strony Marta, witam Was serdecznie w kolejnym stajennym vlogu na moim kanale. Moi drodzy, mamy dzisiaj poniedziałek, a więc wczoraj była niedziela i wczoraj z uwagi na przepiękną, po prostu przepiękną pogodę, ultra śnieżnie było. Pojechaliśmy z Martynikiem w teren razem z dziewczynami i było bosko. Oczywiście ten filmik macie już na kanale w poprzednim odcinku, no ale dzisiaj aura jest taka sama. Śniegu nawet dopadało, a więc to oznacza kolejny teren. Tak, moi drodzy, kolejny teren. Czy będzie z tego seria? Być może, nie wiem, naprawdę. Nie wiem, ale się domyślam. Ja się mega cieszę, mega jaram. No i lecę już do Martynika i z Wiktorką. Lecimy dzisiaj w kolejny śnieżny teren. Także ja wiem, że będzie bosko. Trzymajcie kciuki i życzę Wam tak samo udanych wypadów. Siedzę jeszcze w samochodzie, ale zobaczcie, jak jest przepięknie. Ja w ogóle tutaj mieszkam sobie w lesie i powiem Wam szczerze, że jest po prostu przecudownie. Już sobie dojechałam do stajni. Konie stoją na swoim podwóreczku, także elegancko wszystko. O, tutaj reszta koninek. No a my sobie już wjeżdżamy w bramę. Ciekawa jestem, czy dzisiaj będzie tak samo ślisko jak wczoraj. Proszę bardzo, buduje się hala, także jeszcze troszkę na nią musimy poczekać. I voilà, dojechaliśmy. Ile to dzisiaj spędziliśmy? Piąteczkę. No słabo, słabo. Także śnieżek sobie pada, ja się już zbieram z samochodu. Idę szykować sprzęcik dla Martyna. Tradycyjnie tylko jeszcze przed tym, jak po niego pójdę i przygotuję mu sprzęcik, to koniecznie muszę zalać mu meszyk, bo dobrze wiecie, że on po prostu meszyk wcina jak szalony. Myszunio i sprzęt. Dzisiaj też będę jechała w sukieneczce, w mojej pięknej. Meszyk już zalany, a ja dla Martynika uszykowałam sprzęt. No i oczywiście uzbroję go dzisiaj w tą baranicę, bo to się ultra dobrze sprawdziło. I dzisiaj taki błękitny czapraczek z Eskadrona i nie może też zabraknąć mojej jeździeckiej spódnicy, która również sprawdziła się fantastycznie. Cześć Martynik! Dzień dobry, koninko. Dzisiaj też Ciebie czeka teren. Też jedziemy w terenik. Tak, tylko dzisiaj jedzie z nami Wikusia. Bardzo pan Martynik uzbrojony w baranicę.
Wiktorka sobie <laughs> jedzie przed nami. No a ja, no cóż, ja jestem niestety zbyt niska, żeby na niego wsiąść w terenie, jak nie ma żadnej kolejny albo małego pieńka. No dobra, mogłabym sobie wydłużyć strzemionko, ale <laughs> będzie ciężko później się je podwijało. No więc sobie idziemy, zaraz wsiadamy i zobaczymy, może dzisiaj będzie galop, bo nawierzchnia jest znacznie lepsza niż wczoraj. Idziemy. Witam Was z konika. Siadłam, udało się. Jestem już cała zaśnieżona. Ale powiem Wam szczerze, dzisiaj jest troszkę lepiej, to podłoże jest bardziej stabilne. Proszę bardzo, bardziej wychillowane. Super. Także jest po prostu, no, bosko. Bosko, przebosko i przecudownie.
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight.
Ale nas obsypało.
Oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I. Let's light up the sky. Let's light up the sky. Take my hand and we
Martin chyba się nie czuje pewnie, bo przechodzi mi do kłusa.
underneath the sun. The moon is old, the night is young.
Ale fajny ten galopik.
Where we all belong. So now, Come let your soul and mine ignite.
Bo ja aż czuję po prostu taką rakietę pod spodem. Energii go rozpiera.
Now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I.
Fajnie, cieszę się, że był ten galopik. A mówię, on już pewnie był taki najarany na ten galop. No, chciało mu się, ale ja już to po prostu czułam. Dobrze.
Let's light up the sky. Light up the sky. Let's light it up. Come on, light it up. Yeah, yeah, yeah. Let's light up the sky. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky.
Wszystko okej.
Now we're together. Now we're together.
To Martenik dzisiaj ciężej troszkę niż wczoraj. Ale bardzo przyjemny galop ma dzisiaj, taki, że w pełnym siadzie go jadę.
Aha, no właśnie tak dzisiaj z Bartnikiem. O, znaczy nie dzisiaj, ale ogólnie tu pójdziemy.
Czyli tu będziemy skakać?
Tak, tylko pójdziemy do drugiej strony, tak jak ostatnio.
Marten?
Tak iść całkiem po moich śladach, bo tutaj jest dużo szkła. Tak, nie po śladach będziesz widziała, czy nadepnęłam na szkło, czy nie.
Ale tata, chcesz to dzisiaj przechodzić?
Super koń!
A, nie podniosę takie wysokie.
Jak nie, podniósł tylko nóżki. Dobra, schodzimy z górki. Marta, mamy już gorsze górki, bardziej śliskie ze sobą. Pomogę ci, pomogę ci, pomogę. Tak, zaufaj rączce. Tak, zaufaj rączce. Tak, super koń. Super koń. Super koń. Tak.
A nagrywałaś teraz?
Tak. Całe te góreczki będziemy mieli nagrane. No, zaufaj. Super. Marta, ja byłam w Gruzji. To, co ja tam robiłam na górkach,
Właśnie. To nie są górki.
to nie są górki, nie udawaj. Ej, ale serio, my tam wchodziliśmy i schodziliśmy niemalże po ścianie.
No, ja bym się bała. Ale z drugiej strony, jakby konie tam chodzą pierwszy raz, tam były kiedyś przypadki, że ktoś spadł.
Tak.
Były?
Jeździec się zabił, koń przeżył. Nawet z naszej grupy, to znaczy nie w sensie koń z naszej grupy.
Aha.
Ale ogólnie to zasada była prosta. Wychillować, zaufać koniowi, nie przeszkadzać.
No tak, dokładnie.
Że koń wie, co zrobić. No i serio, tam te konie naprawdę wiedziały. Taka kupa.
Dobra, możesz ruszać.
Dobra, bo już...
Super, leci. Na zdrówko!
Nie, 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 nie kłusujemy.
Tak, coś tam jest, to boczkiem, boczkiem.
Nie posianym Marcen. Wracamy już do domku, cali ośnieżeni, ale było genialnie. W ogóle to Lacil coś odwalił Wiktorii. Ale niestety raczej się nie nagrało. A jeśli się nagrało, to już macie to wyrzucone. Bez kitu, jak było cudownie. W ogóle, no mega jestem wdzięczna Wiktorii, że wreszcie udaje mi się galopować i w ogóle cieszę się, po prostu pełna radość posiadania konia, po prostu pełna radość, a jeszcze w taką zimę, w taką pogodę, no czego chcieć więcej. Marcenik już sobie wraca, wodze rzucone, on jest ultra grzeczny. Chociaż wczoraj chciał zrobić zawrotkę. Ale nie, nie aż taką dużą. To nie była aż taka walka jak twoja z Lacilem dzisiaj.
Okay.
Ale poradziłam sobie. Wiedziałam, że muszę, że jestem sama i super mu poszło. Patrz, podnóżki.
O. No dobra, dziękuję Wam za dzisiaj. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli ktoś jeszcze tego nie robi. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.